XV wiek w Rzymie nie był rajem dla świętych, ale dla grzeszników w murach pałacu, gdzie namiestnik Boży powinien był czuwać nad moralnością świata. Zamiast tego jedna z najsłynniejszych rodzin w historii knuła mordercze i zdeprawowane plany. Rodrigo Borgia, który później stał się znany jako papież Aleksander VI, zdobył taką władzę, że nawet królów rzucał na kolana. Ale to nie jego wpływy polityczne, ani zgromadzone bogactwo, ani nawet jego splamiony krwią tron papieski czynią go jedną z najmroczniejszych postaci w historii. Ale to, co robił z ciałem własnej córki, Lukrecji Borgii. Dynamika rodzinna, która nawet wśród najbardziej zepsutych władców była uważana za tabu. W ogromnych murach Watykanu, podczas gdy tysiące wiernych czekały na błogosławieństwo na placu Świętego Piotra, wewnątrz papież popełniał grzechy, o których do dziś ośmielamy się tylko szeptać. Aby zrozumieć, jak przywódca chrześcijańskiego świata mógł upaść tak nisko, musimy cofnąć się do połowy XV wieku, kiedy to członkowie hiszpańskiej rodziny szlacheckiej zapukali do drzwi Watykanu. Borgiowie pierwotnie pochodzili z terenów dzisiejszej Hiszpanii, z Walencji. Nie mieli królewskiej krwi, nie odziedziczyli ogromnego bogactwa. Wszystko, co rodzina później zdobyła, osiągnęła poprzez podłe sztuczki, manipulacje i rozlew krwi. Głowa rodziny, Alonso de Borgia, który później stał się znany jako papież Kalikst III, był tym, który pchnął dynastię na szczyt władzy. Ale prawdziwą mroczną gwiazdą był jego bratanek, Rodrigo Borgia. Zapamiętajcie dobrze to imię, ponieważ to on stoi w centrum naszej opowieści. Człowiek, który później jako papież Aleksander VI stał się jednym z najbardziej kontrowersyjnych dostojników kościelnych, jacy kiedykolwiek żyli. Rodrigo urodził się 1 stycznia 1441 roku i już od dzieciństwa wykazywał niezwykłe ambicje. Jego współcześni często opisywali go jako hałaśliwego, pewnego siebie chłopca, który nie znał granic w osiąganiu swoich pragnień. Jego wuj, Alonso, który również wspinał się po szczeblach kariery kościelnej, wcześnie rozpoznał talent i oddanie swojego siostrzeńca. Kiedy Alonso został papieżem pod imieniem Kalikst III w 455 roku, natychmiast wezwał swojego siostrzeńca do Rzymu. Rodrigo miał zaledwie 25 lat, kiedy przybył do Wiecznego Miasta, ale szybko przystosował się do intrygującego świata dworu papieskiego. Jego wuj wkrótce mianował go kardynałem, co było awansem o bezprecedensowej szybkości dla tak młodego człowieka. Rodrigo przybył do Rzymu młody, gdzie z pomocą wuja szybko wspinał się po drabinie kościelnej. Chociaż złożył śluby kapłańskie, celibatu nigdy nie traktował poważnie. Już w młodym wieku był sławny ze swojego niepohamowanego apetytu, zarówno na jedzenie, jak i na kobiety.
Mimo świętej przysięgi, Rodrigo nocami uczestniczył w wykwintnych bankietach i nieokiełznanych orgiach, podczas gdy w dzień przechadzał się korytarzami Watykanu i udzielał błogosławieństw. Według ówczesnych zapisków kardynał Rodrigo jest człowiekiem obdarzonym niezwykłą elokwencją i naturalnie wesoły. Potrafi wspaniale obchodzić się z kobietami i działa na nie jak magnes na żelazo. Każda kobieta, którą zobaczy, jest do niego przyciągana, zwłaszcza te, które są piękne. Po śmierci papieża Kaliksta III w 1458 roku Rodrigo stracił swojego głównego patrona, ale do tego czasu zgromadził już wystarczająco dużo władzy i bogactwa, aby pójść własną drogą. W następnych dziesięcioleciach służył pod różnymi papieżami i nieustannie zwiększał swoje wpływy i bogactwo. W międzyczasie miał liczne dzieci z różnymi kochankami. Jego najsłynniejszą kochanką była Vanozza dei Cattanei, z którą miał czworo dzieci. Giovanniego, znanego również jako Juan, Cesare, Lucrecję i Joffre. Chociaż według praw kościelnych kardynał nie powinien mieć dzieci, Rodrigo wcale nie ukrywał swojego ojcostwa. Przeciwnie, otwarcie wspierał i faworyzował swoje dzieci. Szczególnie blisko był ze swoją córką Lukrecją, która urodziła się w 1480 roku. Lukrecja była wyjątkową pięknością już od dzieciństwa, ze złotymi włosami i jasnoniebieskimi oczami. Jej ojciec zapewnił jej najlepsze wykształcenie i już od młodego wieku wprowadził ją w rzymskie życie towarzyskie. W sierpniu 1492 roku, gdy zmarł papież Innocenty VIII, Rodrigo poczuł, że nadszedł jego czas. Do konklawe, czyli wyborów papieskich, był już starannie przygotowany. Liczni kardynałowie byli w jego kieszeni, których albo przekupił, albo szantażował. Nie było grzechu, którego by nie popełnił, aby zdobyć tron papieski. W nocy przed głosowaniem cztery muły przewoziły złoto z pałacu Borgiów do domów różnych kardynałów. Inni otrzymali groźne wiadomości, które zagrażały bezpieczeństwu ich krewnych. Do rana konklawe praktycznie wszystkie ważne głosy były w kieszeni Rodrigo Borgii. Kiedy biały dym wzniósł się z komina kaplicy sykstyńskiej, sygnalizując, że wybrano nowego papieża, tłum wybuchł głośnym aplauzem. Nie wiedzieli, że właśnie ukoronowali jednego z najbardziej niemoralnych przywódców kościelnych w historii. Rodrigo Borgia przyjął imię Aleksander VI i tak rozpoczął się jeden z najmroczniejszych okresów w historii Watykanu. Jeśli do tej pory uważałeś ten film za ekscytujący, nie zapomnij, że na naszym kanale tydzień po tygodniu odkrywamy nowe, szokujące tajemnice historyczne. Subskrybuj, abyś jako pierwszy dowiedział się o naszych nowych treściach, w których zapewniamy wgląd w najciemniejsze rozdziały historii.
Nowo wybrany papież nie tracił czasu. Natychmiast zaczął mianować swoich krewnych na wysokie stanowiska kościelne i świeckie. Jednego ze swoich synów, Cesare Borgia, który miał wtedy zaledwie 17 lat, uczynił kardynałem. Drugiego syna, Juana Borgię, awansował na księcia Gandii. Tak, dobrze słyszysz. Przywódca kościelny, który złożył ślub celibatu, otwarcie uznał własne dzieci i umieścił je na stanowiskach władzy. Ale najsłynniejszym, a raczej najgorszym członkiem rodziny Borgiów była bez wątpienia Lukrecja, piękna córka papieża Aleksandra. Lukrecja urodziła się w kwietniu 1480 roku. Jej matką była Vanozza dei Catanei, wieloletnia kochanka Rodrigo. Ze swoimi złotymi włosami, bladą skórą i głębokimi migdałowymi oczami była podobno znana na dworze ze swojej urody już od najmłodszych lat. Związek papieża Aleksandra z córką podobno przekraczał granice ojciec-córka. Według ówczesnych relacji pokój Lukrecji znajdował się blisko sypialni jej ojca w pałacu papieskim i często słyszano, jak papież późnym wieczorem udaje się do apartamentu swojej córki i wraca dopiero po wielu godzinach. Plotki dworskie wkrótce dotarły także do świata zewnętrznego. Ambasadorowie weneccy i florenccy donosili w tajnych wiadomościach swoim władcom o niemoralnym zachowaniu, które miało miejsce w Watykanie. Jedna z takich wiadomości, którą biskup Burchard, mistrz ceremonii papieskich, napisał w swoim tajnym dzienniku, stosunek jego świątobliwości z córką Lukrecją daleko wykracza poza miłość ojcowską. W nocy z pokoju dziewczyny dochodzą dźwięki, które mogą występować tylko między kochankami. Ale plotki nie ograniczały się tylko do relacji ojciec-córka. Według złych języków tamtych czasów rodzina Borgiów była prawdziwym gniazdem kazirodztwa. Cesare Borgia, brat Lukrecji, podobno również miał intymny związek ze swoją siostrą i zazdrośnie obserwował związek ojca i siostry. Pewien rzymski arystokrata tak pisał o tym w jednym ze swoich listów. Mówi się w Rzymie, że kardynał Cesare posiada swoją siostrę, tak samo jak ich ojciec. Rodzina Borgiów żyje jak starożytni faraonowie Egiptu, którzy brali za żony własne siostry. Ale faraonowie byli przynajmniej poganami, podczas gdy papież ogłasza się namiestnikiem Chrystusa. Kiedy Lukrecja osiągnęła wiek odpowiedni do małżeństwa, mając zaledwie 13 lat, jej ojciec natychmiast zaaranżował jej pierwsze małżeństwo z Giovannim Sforzą, panem Pesaro.
Małżeństwo to było czysto polityczne, mające na celu wzmocnienie państwa kościelnego i rozszerzenie władzy papieża Aleksandra. Plotki mówią, że w noc poślubną to nie mąż, ale sam papież skonsumował małżeństwo z córką. Giovanni Sforza początkowo nie zwracał uwagi na plotki, ponieważ sojusz z papieżem przynosił znaczne korzyści polityczne. Ale gdy zmieniły się wiatry polityczne, papież Aleksander nie widział już w tym małżeństwie korzyści. W 1497 roku papież zmusił Sforzę, aby publicznie przyznał, że małżeństwo nigdy nie zostało skonsumowane, ponieważ jest impotentem. Poniżony, Sforza opuścił Rzym we wściekłości, ale z zemsty rozpowszechnił, że to nie on, ale papież sypia z Lukrecją i dlatego chce unieważnić małżeństwo. Powiedział: prawdziwym powodem, dla którego muszę się rozwieść z żoną, nie jest moja impotencja, ale to, że mój teść, papież, jest o mnie zazdrosny, ponieważ sam chce używać swojej córki, tak jak zawsze to robił. Nie tylko Sforza rozpowszechniał te oskarżenia. Kilku rzymskich szlachciców i dostojników kościelnych również mówiło o tym otwarcie. Pietro Martire d'Anghiera, kronikarz hiszpańskiego dworu, pisał w jednym ze swoich listów: w Rzymie nawet kamienie krzyczą, że papież żyje w kazirodczym związku ze swoją córką. Nic w tym mieście nie jest święte, nawet własna córka papieża. Mimo skandalu Lukrecja pozostała u boku ojca w Watykanu. Jej drugie małżeństwo zawarła z księciem Alfonsem, nieślubnym synem króla Neapolu. To małżeństwo również nie trwało długo. Książę Alfonso, który zaczął rozumieć, do jakiej rodziny trafił, próbował uciec z Rzymu, ale ludzie Cesarego Borgii go sprowadzili. Krótko potem został zraniony kilkoma pchnięciami nożem w tajemniczym zamachu. Gdy dochodził do siebie, jeden z płatnych zabójców Cesarego Borgii go udusił. Lukrecja ponownie została wolna i wróciła do pałacu ojca. O morderstwie drugiego męża krążą różne wersje. Jedna mówi, że Cesare kazał zabić swojego szwagra z zazdrości, ponieważ nie mógł znieść, że jego siostra dzieli łoże z innym. Inna teoria sugeruje, że sam papież nakazał morderstwo Alfonsa, ponieważ neapolitański sojusz już nie służył jego politycznym interesom. Jakkolwiek by nie było, fakt, że Lukrecja straciła drugiego męża w krótkim czasie w podejrzanych okolicznościach, tylko wzmocnił mroczne legendy otaczające rodzinę Borgiów. Pozycja Lukrecji w Watykanie stawała się coraz dziwniejsza. Jej ojciec często powierzał jej zarządzanie sprawami papieskimi, gdy był nieobecny. Powierzenie takiej odpowiedzialności młodej kobiecie było w tamtych czasach bezprecedensowe. Przez kilka miesięcy Lukrecja była praktycznie faktycznym przywódcą Watykanu, podpisując wszystkie ważne dokumenty podczas nieobecności ojca. Ta poufna pozycja tylko podsyciła plotki o ich szczególnym związku. W murach Watykanu skandale tylko się nasilały.
Papież Aleksander był sławny ze swoich nieokiełznanych uroczystości, na których podobno dziesiątki prostytutek zabawiały gości. Jednym z najgorszych takich wydarzeń był tak zwany bal kasztanów. Według dziennika biskupa Burcharda tej nocy do pałacu papieskiego zaproszono 50 prostytutek. Po kolacji kobiety rozebrały się i musiały na czworakach zbierać rozrzucone kasztany z podłogi, podczas gdy papież, jego syn Cesare i córka Lukrecja oceniali ich występy. Jako kontynuację wieczoru rozdano nagrody mężczyznom, którym udało się być z największą liczbą kobiet w ciągu nocy. Według doniesień sam papież i Cesare również wzięli udział w tym konkursie, podczas gdy Lukrecja ich obserwowała. Innym znanym wydarzeniem był taniec winogron, podczas którego nagie tancerki ozdabiały swoje ciała winogronami, a zadaniem gości było zrywanie ich zębami. Papież podobno zachęcał również Lukrecję do udziału w tych grach, co było całkowicie sprzeczne z oczekiwanym zachowaniem chrześcijańskiego przywódcy kościelnego. Na dworze papieża Aleksandra trucizna była narzędziem równie powszechnym jak dyplomacja. Papież podobno nosił specjalny pierścień, w którym przechowywał zatruty proszek. Kiedy chciał kogoś usunąć ze swojej drogi, po prostu trochę tego proszku mieszał z winem. Degustatorzy papieża znali tę metodę i wiedzieli, którego kielicha unikać. Trucizny Borgiów były sławną i przerażającą bronią. Rodzinny przepis podobno zawierał arsen, trujące rośliny i różne gnijące części zwierząt. Trucizny często ukrywano w cukrowych migdałach lub perfumach, aby ich ofiary spożywały je bez podejrzeń. Te historie oczywiście należy traktować z przymrużeniem oka. W XV i XVI-wiecznych Włoszech propaganda polityczna była bronią równie potężną jak miecz czy trucizna. Wrogowie Borgiów, zwłaszcza rywalizujące rodziny Orsini i Colonna, zrobili wszystko, aby splamić imię papieża. Wiele twierdzeń mogło pochodzić z ich propagandy. Ale nawet jeśli część oskarżeń o kazirodztwo była przesadzona, niemoralność i korupcja dworu Borgiów jest dobrze udokumentowanym faktem. Papież Aleksander i jego rodzina otwarcie łamali prawa kościelne i wykorzystywali władzę Watykanu do własnego wzbogacenia. Wokół postaci Lukrecji krążyło szczególnie wiele legend. Niektórzy mówili, że nosiła pierścień, w którym przechowywała truciznę i na rozkaz ojca otruła kilku politycznych wrogów. Inni mówili, że podróżowała tajnymi podziemnymi korytarzami w Watykanie, aby potajemnie spotykać się z kochankami, w tym z ojcem i bratem. Trzecia legenda głosiła, że miała pustą złotą kulę, którą nosiła w swoich intymnych częściach, a w niej zamykała dowód swojego dziewictwa, aby wszystkie jej małżeństwa mogły być unieważnione, gdyby ojciec sobie tego życzył.
Większość współczesnych historyków uważa te opowieści za przesadę lub jawne wymysły. Lukrecja była prawdopodobnie raczej ofiarą niż aktywną uczestniczką intryg rodziny Borgiów. Jej ojciec i brat często używali jej jako politycznej marionetki, wykorzystując jej małżeństwa do zawierania i zrywania strategicznych sojuszy. Rok 1498 pod wieloma względami oznaczał początek upadku rodziny Borgiów. Drugi syn papieża Aleksandra, Juan Borgia, książę Gandii, zmarł w tajemniczych okolicznościach. Jego ciało wyłowiono z Tybru z 9 ranami kłutymi w ciele. Współczesne plotki sugerowały, że to sam Cesare nakazał zabójstwo swojego przyrodniego brata, być może z zazdrości, być może z powodu rywalizacji o władzę, a może dlatego, że Juan również pożądał Lukrecji. Odnalezienie ciała Juana było prawdziwą zagadką. Według zeznań rzymskiego rybaka, około północy widziałem dwóch mężczyzn niosących zwłoki na brzeg rzeki. Trzeci mężczyzna na koniu ich obserwował. Kiedy zapytali mnie, dlaczego się na nich patrzę, odpowiedziałem, że tylko sprawdzam swoje sieci. Potem widziałem, jak wrzucili ciało do rzeki. Kiedy zapytano rybaka, dlaczego nie zgłosił incydentu natychmiast, odpowiedział: Panie, w swoim życiu widziałem ponad 100 zwłok wrzuconych do rzeki w tym miejscu i nikt się nimi nigdy nie przejmował. Śmierć Juana głęboko wstrząsnęła papieżem Aleksandrem. Podobno zamknął się w swoim pokoju na kilka dni i nie chciał ani jeść, ani pić. Kiedy w końcu wyszedł, na krótki czas wydawało się, że się zmienił. Obiecał reformy w kościele i złożył przysięgę zakończenia nepotyzmu i korupcji. Ta wstrzemięźliwość jednak nie trwała długo. Wkrótce wrócił do swojego poprzedniego stylu życia i kontynuował budowanie dynastii Borgiów. Cesare zrezygnował ze swojego tytułu kardynalskiego, co było bezprecedensowym krokiem, i dążył do władzy świeckiej. Król Francji nadał mu tytuł księcia Valentinois i od tego czasu Cesare skupił się na wzmocnieniu pozycji rodziny Borgiów w środkowych Włoszech poprzez podboje militarne. Podczas kampanii Cesare Borgia wykazał się szczególną mieszanką okrucieństwa i strategicznego sprytu. Niccolò Machiavelli, słynny florencki myśliciel polityczny, spotkał się z nim osobiście i później w swoim dziele Książę przedstawił Cezarego jako przykład idealnego władcy, nie z moralnego punktu widzenia, ale pod względem skuteczności i politycznej przebiegłości.
Cesare zasłynął również ze swojego okrucieństwa. Kiedy zdobył miasto Cesena, publicznie stracił miejscowego gubernatora Ramiro de Lorca, kazał jego ciało rozciąć na dwie części i wystawić na głównym placu miasta na ostrzu włóczni. Ta brutalność była zamierzona. Z jednej strony zastraszała opór, z drugiej strony zrzucała na Ramiro odpowiedzialność za wszystkie poprzednie represyjne środki, podczas gdy Cesare mógł przedstawiać się jako wyzwoliciel. Lukrecja wyszła za mąż po raz trzeci, tym razem za Alfonsa d'Este, księcia Ferrary. To małżeństwo w końcu oddaliło ją od Rzymu i dworu papieskiego. Wiele osób uważa, że to był pierwszy raz, kiedy Lukrecja naprawdę uwolniła się spod kontroli ojca i brata i mogła rozpocząć niezależne życie. Na dworze książęcym w Ferrarze Lukrecja szybko przystosowała się do swojej nowej roli. Jej kultura, inteligencja i dyplomatyczne zachowanie wkrótce uczyniły ją popularną. Książę Alfonso, chociaż początkowo niechętnie wchodził w małżeństwo z powodu osławionej przeszłości Lukrecji, z czasem naprawdę pokochał swoją żonę. Na dworze w Ferrarze Lukrecja wkrótce stała się jedną z centralnych postaci kultury renesansowej. Wspierała artystów i pisarzy, w tym takie nazwiska jak poeta Pietro Bembo, z którym podobno miała również romantyczny związek. Zamiast wcześniejszych skandali, teraz zaczęto ją wymieniać jako mecenaskę kultury i inteligentną polityk. Korespondencja między Bembem a Lukrecją zachowała się i chociaż nigdy otwarcie nie przyznaje się do fizycznego związku, listy są niezwykle namiętne. W jednym miejscu Bembo pisze tak: Gdybyś mogła zobaczyć, jak często całuję twój list, może byłabyś zazdrosna o papier. Odpowiedź Lukrecji jest równie emocjonalna. Czytanie twoich słów jest jak bycie w twoich ramionach, daleko od wszystkich trosk i bólu. Podczas swoich lat w Ferrarze Lukrecja urodziła księciu Alfonsowi liczne dzieci, a także aktywnie uczestniczyła w zarządzaniu księstwem. Podczas nieobecności męża często prowadziła sprawy państwowe i prowadziła negocjacje dyplomatyczne z przedstawicielami innych państw włoskich. W tych latach okazała się bystrą polityk i mądrą przywódczynią, co ostro kontrastowało z jej wcześniejszym wizerunkiem z Watykanu. Ale wróćmy do Rzymu, gdzie władza papieża Borgii powoli zbliżała się do końca. W 1503 roku, po kolacji, w której uczestniczyli zarówno papież Aleksander, jak i jego syn Cesare, obaj poważnie zachorowali.
Objawy: wymioty, gorączka, biegunka wskazywały na zatrucie. Niektórzy podejrzewali, że papież i jego syn wypili z zatrutego kielicha, który sami przeznaczyli dla bogatego kardynała, którego bogactwa pożądali. Inni myśleli, że wrogowie, być może członkowie rodzin Orsini lub Colonna, ich otruli. Jakkolwiek by się to stało, papież Aleksander zmarł tydzień później, 18 sierpnia. Jego ostatnie dni były straszne. Jego ciało spuchło, skóra zczerniała i podobno wydobywał się z niego tak straszny zapach, że ledwo można było przy nim wytrzymać. Wielu ludzi wierzyło, że to był dowód na to, że diabeł przyszedł po jego duszę. W chaosie, który nastąpił po śmierci papieża, słudzy podobno splądrowali jego pokój, zabrali wszystkie jego cenne przedmioty, a nawet zbezcześcili jego zwłoki. Ponieważ ciało zaczęło tak szybko gnić w letnim upale, tradycyjna ceremonia pogrzebowa nie mogła się odbyć. Ostatecznie ciało zostało szybko pochowane w prostej ceremonii, daleko od wyszukanych grobowców poprzednich papieży. Po śmierci papieża władza Borgiów szybko się załamała. Cezare, chociaż przeżył zatrucie, stracił swoje wpływy polityczne. Następny papież, Pius III, a zwłaszcza Juliusz II, zrobili wszystko, aby zniszczyć dziedzictwo Borgiów. Cezare ostatecznie uciekł do Hiszpanii i zmarł w 1507 roku w nieistotnej bitwie pod zamkiem Viana. Śmierć Cezarego była symboliczna. Daleko od luksusowych rzymskich pałaców i politycznych intryg znalazł swoją śmierć na odległym hiszpańskim polu bitwy jako zwykły najemnik. Człowiek, który kiedyś nazywał się królem Włoch, teraz spoczywał w nieoznaczonym grobie, daleko od miejsca swojej chwały. Lukrecja pozostała w Ferrarze, gdzie żyła szanowanym życiem jako księżna. Urodziła 7 dzieci, wspierała sztukę i zostawiła daleko za sobą rzymskie skandale. Ostatnie lata życia spędziła w pobożnej religijności, regularnie odwiedzając klasztory i rozdając jałmużnę ubogim. Zmarła w 1519 roku w wieku 39 lat na gorączkę poporodową po urodzeniu swojego 7. dziecka. Przed śmiercią podobno wyspowiadała się i prosiła o przebaczenie wszystkich swoich grzechów, chociaż nigdy nie powiedziała dokładnie, jakie to były. Przy jej łożu śmierci liczni niżsi modlili się o zbawienie jej duszy. Na jej pogrzebie cała Ferrara była w żałobie. Od zwykłych ludzi po szlachtę wszyscy szczerze opłakiwali księżną, która stała się znana ze swojej dobroci i łaskawości. Jej epitafium jest szczególnie wzruszające. Lukrecja Borgia, zarówno w cielesnej piękności, jak i w duchu, cieszyła się wszystkimi darami natury i wszystkimi darami losu.
Jakże inny jest ten obraz od Lukrecji, którą znali w Rzymie, rzekomej uczestniczki kazirodczych związków, trucizn i niemoralności. Ten ostry kontrast pokazuje, jak trudno jest odkryć historyczną prawdę z perspektywy 5 stuleci. Historia rodziny Borgiów nadal fascynuje historyków i opinię publiczną do dziś. Mieszanka władzy, pożądania i korupcji rzadko widzi się w tak czystej formie, zwłaszcza nie na najwyższym szczeblu Kościoła katolickiego. Ale czy naprawdę istniał kazirodczy związek między papieżem Aleksandrem VI a jego córką? Dowody historyczne nie są jednoznaczne. Większość ówczesnych źródeł była motywowana politycznie, a wrogowie Borgiów wykorzystali każdą okazję do splamienia imienia rodziny. Niemniej jednak uporczywe utrzymywanie się plotek, zeznania naocznych świadków i dobrze znana niemoralność papieża Aleksandra VI sugerują, że w oskarżeniach mogła być jakaś prawda. Być może nigdy nie poznamy prawdy z całą pewnością. Co jest pewne, imię Borgia na zawsze będzie splecione z korupcją, kazirodztwem i najbardziej skandalicznym papiestwem, jakie kiedykolwiek istniało. Dynastia rodzinna, która użyła najświętszego urzędu Kościoła do zaspokojenia najciemniejszych ludzkich instynktów. I podczas gdy grób Lukrecji w Ferrarze do dziś głosi chwałę świętości i cnoty w inskrypcji, w tajnych archiwach Watykanu wciąż ukrywają się te dokumenty, które być może kiedyś mogą ostatecznie ujawnić mroczne tajemnice rodziny Borgiów. A może lepiej, żeby niektóre tajemnice pozostały na zawsze ukryte. Ale pomyślcie tylko, jeśli w XV wieku, w rozkwicie Kościoła katolickiego, taka moralna korupcja mogła panować w najwyższych kręgach, co jeszcze mogło pozostać ukryte w mrocznych korytarzach historii? I jak bardzo dzisiejsi możni różnią się od swoich poprzedników.